Katechizm Kościoła Katolickiego. Ostatnia próba Kościoła, numer sześćset siedemdziesiąty piąty. Przed przyjściem Chrystusa Kościół ma przejść przez końcową próbę, która zachwieje wiarą wielu wierzących. Prześladowanie, które towarzyszy jego pielgrzymce przez ziemię, odsłoni tajemnicę bezbożności pod postacią oszukańczej religii, dającej ludziom pozorne rozwiązanie ich problemów za cenę odstępstwa od prawdy. Największym oszustwem religijnym jest oszustwo antychrysta, czyli oszustwo pseudomesjanizmu, w którym człowiek uwielbia samego siebie zamiast Boga i jego Mesjasza, który przyszedł w ciele. Numer sześćset siedemdziesiąty szósty katechizmu. To oszustwo antychrysta ukazuje się w świecie za każdym razem, gdy dąży się do wypełnienia w historii nadziei mesjańskiej, która może zrealizować się wyłącznie poza historią przez sąd eschatologiczny. Kościół odrzucił to zafałszowanie królestwa, nawet w formie złagodzonej, które pojawiało się pod nazwą millenaryzmu. Przede wszystkim zaś w formie politycznej, świeckiego mesjanizmu wewnętrznie perwersyjnego. Numer sześćset siedemdziesiąty siódmy katechizmu. Kościół wejdzie do królestwa jedynie przez tę ostateczną paschę, w której podąży za swoim Panem w jego śmierci i jego zmartwychwstaniu. Królestwo wypełni się więc nie przez historyczny triumf Kościoła zgodnie ze stopniowym rozwojem, lecz przez zwycięstwo Boga nad końcowym rozpętaniem się zła, które sprawi, że z nieba zstąpi jego oblubienica. Triumf Boga nad buntem zła przyjmie formę sądu ostatecznego po ostatnim wstrząsie kosmicznym tego świata, który przemija.